Spójrz na mnie. Pedro! Taniu, co tu robisz? Nie dzwoniłeś. Co piłaś? Nic. Fidel? Nie dzwoni do mnie. Chciałam go tylko usłyszeć. Do samochodu. Nie krzycz na mnie przy fidelu. Czekałam na twój telefon. Zaczekaj jeszcze. Już idzie do tory. Nadszedł mój czas. Dbaj o siebie i siostrę. Pewnego dnia dowiesz się rzeczy, których nie zrozumiesz. Ale pamiętaj, że zawsze cię kochałem. O czym ty mówisz? Wszystko w swoim czasie. Papa. A się fiorello. Fiorello podech. Tu jestem tu. Umieram. Aki tu jestem. I jestem tutaj. Aki papa sano cui. E ma qual è la Dlaczego się tak śpieszysz? Pośpitacia. Zaczekaj na Dianę. Niedługo przyjdzie. Zawsze z poczuciem humoru. Nie trać go. Święty Błażej zaopiekuje się Tobą. Należał do Twojej matki. Niech zawsze będzie przy Tobie. W tym wypadku. Papa! Papa, jest doktora Renotarda! Lekarz zaraz przyjdzie. Przykro mi. Zostawiam akt zgonu. Gdzie go pochowacie? No dottore. Nie wiemy. Nie mamy pieniędzy. Wyrazy współczucia. Wszystko będzie dobrze. Święty Błażej zaopiekuje się nami. Taniu, to już szczyt. Cały dzień pracuję, opłacam twoje wydatki, mieszkanie, leczenie. A ty ciągle pijesz. Szukałam się. Dlaczego nie oddzwoniłeś? Jestem zajęty. Nie mogę cały dzień siedzieć przy tobie. Przepraszam. Czasem myślę, że mnie nie kochasz. Nie ubijaj się z powodu głupiego telefonu. Zwariowałaś. Tak. Z miłości do ciebie. Po całym lieku. Odpocznij. Mam przesyłkę dla Mario Bianchiego. Mi Przepraszam. Ale zjawił się Pan za późno. Mój ojciec. Mario Mario Bianchi. Nie żyje. Od kogo ten list? Od pana Vittorio Dragone z Meksyku. Proszę mi dać. Gdzie podpisać? Tutaj. Dzień

Drogi Mario, wysyłam pieniądze dla Ciebie i Twoich córek. Podaję też adres mailowy, abyśmy mogli łatwiej się komunikować. Napisz, co u Ciebie. Na zawsze będę Ci wdzięczny. Pozdrowienia, Vittorio Dragone. Czek. Dzięki niemu. Pochowamy tlachy obok mamy. wszystko będzie dobrze Twój przyjaciel o tobie nie zapomniał Wszystko się ułoży Co teraz? Tata nie żyje. Ty nie masz pracy, a ja jestem chora. Spokojnie. Tata nauczył nas pokładać wiarę w świętym Błażej. Wszystko będzie dobrze, siostrzyczko. Bardzo mi przykro. Ale musicie zapłacić czynsz. Mam tylko tyle. Na razie wystarczy. Ale czekam na resztę. Wszystko, co miałyśmy. Nic nie zostało. Święty Błażeju, opiekuj się Panem Wittorio i nami. Tania. Taniu, co Tania, co robisz? Muszę iść. No, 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 no. Nie. Jesteś dla mnie najważniejszy. Chcę, żebyś był ze mnie dumny. Nie wiem, czy będę mógł. Jesteśmy razem ponad rok i ciągle ci pomagam. Leczyłaś się, ale nie masz zamiaru rzucić na łow. Myślałam, że przestałam się dla ciebie liczyć. Wybacz. Jesteś dla mnie ważna. Nie traktujesz mnie poważnie. Dlatego się denerwuję i zaczynam. Wyjaśniłem ci wszystko na początku. Nasz związek nie przejdzie w nic poważnego. Chciałabym, żebyś pewnego dnia był ze mnie dumny i przedstawił mnie swojej rodzinie. Powiesz. Oto kobieta, którą kocham. Za wcześnie na takie dywagacje. Wykąpię się. Tym razem obiecuję, że pójdę na odwyk. Kiedyś zawieziesz mnie na wasze słynne rancho. Będziesz ze mnie dumny, Szanowny panie Vittorio, piszę do pana Fiorella Bianchi. Mój ojciec nie żyje. E morto. e la mia Moja sorella, Gianna... I ja jesteśmy bardzo wdzięczne za przysłane pieniądze. Dzięki nim godnie pochowałyśmy ojca. Droga Fiorello, bardzo wam współczuję. Wasz ojciec był wspaniałym człowiekiem. Pomógł mi, kiedy szukałem szczęścia w innym kraju.

Tydzień. Nie, potrzebuję Cię. Wiem. Dlatego chcę, żebyś ze mną poleciał. Naprawdę? To prezent za to, że podeszłaś poważnie do zwycięstwa. Kocham Cię. Razem wyjeżdżamy. Dziękuję ci za wsparcie. Mamy kłopoty. Z emerytury taty spłaciłyśmy jedynie część długów. Nie mam pracy. Siostra potrzebuje leków na serce. Z lista która być... Jesteś zdolna. Szybko coś znajdziesz. Gdybyś była w Meksyku, zatrudniłbym cię w restauracji. Meksyk? A jak miałabym się tam dostać? Wpław? Już odpowiedziała. Jest piękna. Jakiś czas później Jesteśmy we Włoszech Myślałem, że dużo podróżowałaś Nigdy z tobą Możemy się zarejestrować jako państwo Angelesowie? Jak się zameldujesz? Pod swoim nazwiskiem Więc przez ten czas będę twoją żoną Fiorella. Zakochał się pan w dziewczynie, która mieszka po drugiej stronie globu? Poprosiła, żebym przysłał jej zdjęcie. W czym problem? Proszę je przesłać. Nie będzie chciała pana znać. Zabawne. Może pan wysłać moje zdjęcie? Jestem młody i przystojny. Nie wyślę jej aktualnego zdjęcia. Weźmie mnie za starca. A nie jest nim pan? Uważaj, co mówisz. To co? Wyśle jej pan zdjęcie Pattisona albo Bibera? Nie. Ale mogę wysłać fotkę sprzed kilku lat, kiedy byłem młody i przystojny. Wyglądałem lepiej niż ty Problem w tym, że to zdjęcie ma wiele lat Ośmieszę się Lepiej wyślę jej aktualny W Meksyku zdobędę jej serce Kliknąłem? Przeszło? Idiota. Minęły dwa miesiące od śmierci papy. Nadal nie znalazłam pracy. Martwię się. Nie mamy pieniędzy na twój lek. Spokojnie, wytrzymał. Vittorio nie napisał? Nie sprawdzałam. Przystojny. Skąd wiesz, że to on? Może to jakiś paskuda, który wysłał zdjęcie sąsiada. Nie, to Vittorio. Cudowny. Fiorella zakochała się w przystojnym duchu. Wcale nie, to Wiktor. Twój meksykański chłopak. Wcale nie. Nie znam go i nigdy nie poznam. Poszukajmy pracy. Jeśli się pośpieszymy, dojdziemy na zachód słońca. Nie mogę, mam spotkanie. Jesteśmy we Włoszech. Przyjechałem tu służbowo. Zobaczymy się później. Czekaj. Przełóż spotkanie. Nie, przyjechałem tu w interesach. Tylko? Inaczej polecielibyśmy do Paryża. Auto czeka. Wolę się przejść. Jak pan uważa? Pójdziemy na kolację? Zastanowię się. Do zobaczenia. Macie coś bezalkoholowego? wersji polskiej Agnieszka Fiklewicz. Czytał Radosław Popłonikowski.